Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Chciałem Państwa poinformować, że pan Tomasz Lebek został moim asystentem społecznym i będzie reprezentował i moje biuro poselskie tutaj w Kępnie, ale przede wszystkim będzie reprezentował interesy mieszkańców Kępna i powiatu kępińskiego. Będzie tą osobą, która będzie pośredniczyła w szybszym rozwiązywaniu problemów i w szybszych interwencjach. Ja się bardzo z tego cieszę i zanim jeszcze kilka spraw dotyczących spraw kępińskich, to dwa zdania Tomaszowi chciałem przekazać.
Tak jest. Ja chciałem podziękować panu posłowi Mariuszowi Witczakowi za zaufanie, za obdarzenie mnie tą niezwykle odpowiedzialną funkcją na terenie miasta i gminy Kępno. Mieszkańcy będą mogli zwracać się teraz do mnie z problemami, które będziemy bezpośrednio, myślę, z panem posłem i dzięki naszej współpracy parlamentarno-lokalnej mogli rozwiązywać. Myślę, że ta funkcja doskonale wkomponuje się również w funkcję moją jako samorządowca w gminie Kępno, dzięki czemu będzie na pewno ona z pozytywnym skutkiem dla mieszkańców regionu.
Ja też bardzo się cieszę i też dziękuję panu radnemu, że przyjął dodatkową pracę. Ona ma charakter społeczny, ale jest też funkcją formalną, zarejestrowaną w Kancelarii Sejmu i ma charakter takiego poważnego działania na rzecz obywateli. Za to jeszcze raz serdecznie dziękuję. Proszę Państwa, K P O. Ponieważ bardzo często mówi się dużo o K P O, ale chce się mieć te namacalne przykłady finansowania rozmaitych inwestycji i my mamy bardzo dobrą informację dla mieszkańców Kępna i powiatu kępińskiego, bowiem szpital, Samodzielny Publiczny Zakład Opieki Zdrowotnej w Kępnie otrzymał kwotę prawie szesnaście milionów czterysta tysięcy złotych z K P O. Są to pieniądze, które zostały już jakiś czas temu zakwalifikowane jako granty i w tym przypadku te ponad szesnaście milionów złotych zostanie wydatkowane na rozwój opieki długoterminowej, szeroko rozumianej geriatrii. To jest niezwykle ważna i ważka sprawa, jeżeli chodzi o w ogóle funkcjonowanie szpitali powiatowych czy szpitali wojewódzkich, bo dzisiaj seniorzy Nasi kochani seniorzy potrzebują dobrej opieki, profesjonalnej opieki i to są bardzo poważne środki, które zasilą rozwój szpitala w tej dziedzinie. To są pieniądze, które będą mogły być wydawane na rozmaite sprzęty, które dotyczą funkcjonowania oddziału geriatrii, na rehabilitację, na rozmaite sprzęty diagnostyczne. Opieka długoterminowa to jest bardzo ważna dziedzina każdego szpitala. I gratuluję dobrze napisanego wniosku, ale i również mieszkańcom gratuluję, że ta dziedzina w szpitalu będzie rozwijała się w sposób nowoczesny. Przy tej okazji zawsze proszę pamiętać, że to jest w ogóle pieniądz, który zasila szpital jako taki, no bo jeżeli szpital otrzymuje grube miliony złotych na jeden ze swoich ważnych komponentów, czy na jedną ze swoich specjalizacji, to tym samym uwalnia inne środki na rozwój innych oddziałów. Tak to trochę działa jak w pieniądzach samorządowych. Jak się pozyskuje pieniądze zewnętrzne, no to te własne mogą w pełni zasilać rozwój innych dziedzin życia. I tak samo tutaj jest, więc oprócz rozwoju geriatrii mamy tutaj do czynienia, czy opieki długoterminowej, mamy tutaj również do czynienia po prostu z finansowaniem szpitala. To są grube miliony złotych. Zachęcam wszystkich przedsiębiorców do aktywnego pisania projektów. Tak się stało, że rząd PiSu zmarnował co najmniej dwa lata i przez nieudolność PiSu pieniądze z K P O były blokowane. Dzisiaj nadrabiamy ten czas i szpital w Kępnie, ale mogę też powiedzieć, że ponad pięć milionów złotych na przykład dostał w powiecie jarocińskim szpital w Jarocinie, czyli krótko mówiąc można te pieniądze otrzymywać, to są grube miliony złotych i przez nieudolność PiSu gonimy czas. Pieniądze z K P O muszą być rozliczane do połowy dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. W związku z tym zachęcam wszystkich przedsiębiorców, samorządy do pisania wniosków, dlatego że K P O to jest mnóstwo dziedzin życia. Tak jak już miałem okazję powiedzieć, zdrowie, ale to są również banki energii, to jest również tańsza energia, czy inwestycje w tańszą energię dla rozmaitych usług publicznych, samorządowych. To są nawet pieniądze na pisanie planów dotyczących zagos-, zagospodarowania przestrzennego, e, pisania planów dotyczących rewitalizacji. Rozmaite dziedziny życia są z tego finansowane, no i przede wszystkim przedsiębiorcy mogą na rozwój własnych firm składać wnioski do K P O, więc serdecznie zachęcam, jeżeli będziemy mogli z panem radnym pomagać w czy konsultacjach, czy w technicznych sprawach dotyczących wniosków K P O, to oczywiście też będziemy do dyspozycji.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.